what's the status of that hangar it's packed with the troopers they cut us down as soon as we got on board mm. keep looking the first order could be the biggest threat we've ever faced if they've already destroyed the republic they'll come for the resistance next how do we help we board hask's destroyer steal any information the resistance can use and get out Sure, easy. Oh, tender. Potential landing zone coming up. That's not gonna work. There's no room for us. That's not gonna work. There's no room for us. Delta six, Commander Haas ordered your unit to remain on Vardos. Report. Are we Delta six? What do we report? I think our cover's about to be blown. Then open fire maybe we can catch them off guard no, we have rogue ties advancing on the retribution take them down no, they're coming for us Dio, find us a way in get creative if you have to <laughs> Shreve, it's gonna take time so we're gonna take down these ties i know the drill Fajnie, no, Tylko, że jesteśmy tu sami, no w sumie jest zeszliwym, ale no, mimo wszystko sami, w takiej łupince małej. Dotrzyj na tył okrętu, nie ma problemu, tylko co my tam będziemy robić, no to tyle. Robimy sobie wejście. Dostaniesz się do gwiezdnego niszczyciela. Tylko się nie rozbi. Pasowałoby wylądować. Czy to jest hipernapęd? No i mamy problem. Oj ojoj, oj ojoj potknęliśmy na niszczycielu? <tryk> <tryk> hey,

w tej chwili, coś, co w no to idziemy dalej, tylko tyle Was. A kolejni, co my tu mamy? A kamerki, a i tyle, dobra, nikogo nie ma. Mają przerwę, może tędy nie przejdziemy. Tutaj pusto mamy trochę broni. Co to jest? Dobra, może się przyda. Lekkie działo to też się może przydać. Jeśli będę z tego korzystać, to tak. Tędy nie przejdziemy. No to pewnie tędy. Co tu nikogo nie ma? Chyba wszyscy. Korytarz wygląda na czysty. Tutaj nic nie ma. My idziemy dalej. Takie to proste będzie? Tutaj kolejne bronie. A tutaj co jest? Nie wiem, czy to takie dobre. Zobaczymy. Najwyżej zamienimy później.

Tutaj nikogo nie ma Tutaj co jest tutaj? Tutaj też nic No dobra, to idziemy tutaj Hakujemy I co my tu mamy Pusto? Oh Look at all this. You see anything? Over here. Co mamy? Project Resurrection. Huh? Wait a minute. Janata Romak system. The first order kidnaps children and forces them to become stormtroopers. Their military numbers must be I can't even imagine. Try to find a manifest. <laughs> Uh, those capital ships enough to reclaim control over the entire galaxy stop there what is that a first order dreadnought that sounds bad already it is i've heard stories from general argana rumors mostly but they're terrifying then we need to find a weakness Dio, you're up. Download the schematics for that ship. We need to bring it to Leia and the resistance. Until the ship's out of hyperspace, we're not going anywhere. I got a plan for that. Find us a ride out. Make it a fast one. You'll know when it's time to move. I dislike this already. Good luck, you two. So this plan of yours? We're gonna rip this Star Destroyer out of hyperspace. <sighs> I think I finally understand why Shrev is a nervous wreck whenever you're together. Główny cel plano? Improwizacja. Jak to w Ruchu Oporu? Pusto? Pusto? Gdzie oni wszyscy są? Aha, zamykają drzwi. Czemu do mnie strzelają? Obok mają ZEI.

Tutaj mamy Heavy znowu, coś ciężkiego. Tak jakby minigana. Tak wygląda przynajmniej. Oj, oj, oj. Mamy komitet powitalny. Dobra, damy sobie z nimi radę. W sumie, jak nie my, to kto? Mamy licznie dwuosobową ekipę. Tu jeszcze kolega? Możemy wchodzić, dobra. Jak wam będzie? Kto tu strzela? Wow. Spokojnie, przestańcie strzelać. I, I overheard a couple officers. The Resistance found the First Order's base. They're making their attack run now. Great news, Shriv. We're almost done here. Be ready. See you soon. Zay, if we plant detonators on that generator, this ship will go from light speed to stopping in a second. Sounds dangerous. Let's, <coughs> let's, let's, okay. let's get those detonators on that generator. I'll plant them. You watch my back. Reinforcements! <coughs> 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 <coughs>

Whoa. Dobra, leży. Co jest? Nie mogę trafić. Dobra, leży, leży. Leży. Rób, co masz robić, Zej.

Z kim ty się tam strzelasz? Ta wieżyczka nie wyrabia?

Oto strzela? Tak od tyłu? Tak nie wolno. Tak nie wolno, chłopaki. Dobra, żyjemy. Wow. Dobra. Dead. Kolejny. Jeszcze. załatwiony Tu jeszcze ktoś jest? Już go nie ma Wydajcie Ktoś jeszcze?

to nam się jeszcze może przydać. Jak tam? Byle by nie zginąć. Teraz tutaj. Dobrze, że nas nie widzieli. Nie będziemy do nich strzelać, przecież. O, przejście tutaj jest.

That's the Iden I remember. hask Bold. Unpredictable. Use your weapon. Come on, use your weapon. Say. It's okay. Motherhood has made you weak. A tu kolejny zwrot. Co teraz? Bye bye. Koniec Haska. Zginął podobnie jak Imperator. Tyle, że Imperator wrócił. Czy Hask też wróci? Czy to koniec? To chyba jest koniec tej historii. No i bum, kiper napęd wyłączony na zawsze, przynajmniej do czasu serwisu. Tak zwany ręczny, zaciągnięty, który działa w każdej sytuacji: jest boom, jest hamulec. W najlepszym wypadku, ale wyrwa. <laughs> Drunk. Hey. Hey. No, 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 no. Danny, no, no. Okay, Mommy, you need to get some help. Come oh, on. No, no, Mom, no, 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 Mom, no, no. Come please. on. Oh, it's too late. It's too Listen. You need to get Dio to the resistance. Do you understand? No, we're the argument No. It's gonna be okay. No, it isn't. I need you. How are you so calm right now? I'm scared. I'm just more afraid of failing than dying. But I have hope in you. Listen. Listen. We fight so others can live. And if we die, it better be for the same reason. You understand. I love you. I love you more. Ten zginął w fabule podstawowej Aiden zginęła w DLC O, fajerwerki na koniec No cóż Przynajmniej jakieś zakończenie just me she's gone oh. it's okay she made it count she always did contact the resistance tell them that this is just the beginning the first order is still coming but we have hope And hope is the reason we are going to win. Sector clear Resistance Base. No sign of the First Order yet. Wait. Contact! No contact. This is Shriv Shurgov, Clearance code 7-3-Tau. We are friendlies requesting permission to land please do not shoot us landing request denied well I, I, I said please stand by for instructions it'll be okay we just have to explain what's going on to... general organa true i received your message that means you must be zay i'm terribly sorry to hear about your mother she was a complicated woman but the galaxy was far better with her in it Thank you, ma'am. It's very kind of you to say. We brought you something, General. Schematics for the First Order Dreadnought. Transmitting it now. I'll get these over to Commander Damon for analysis right away. I'm ready to join the fight, General. I know you are, but the Resistance is evacuating. The First Order is coming for us. Instead of taking them head on, I have an urgent mission for you. We have allies in the Outer Rim. I need a team to go find them. I know you're tired. I know you've already fought and lost so much, but I need you to keep going. Can you do that? You can count on us, General. Good luck, Inferno Squad. DLC odrodzenie się kończy, a dalej trwa. Na tym kończymy ten odcinek. Jeśli Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!